A ze mną są Kuba Wróbel i Adrian Sadowski. Cześć chłopaki.
Siema. Cześć, witamy serdecznie.
Siemaneczko, cześć, witam.
Ale żeście piękną walkę stoczyli. Długo z Grześkiem prowadziliście w rajdzie, no ale ta końcówka niezwykle emocjonująca. Dużo się działo w samochodzie, powiedz?
Czy nie, no Grzesiek jest spokojnym gościem i pełnym profesjonalizmu, więc no było do końca spokojnie i po prostu cisnęliśmy swoje, no i wyszło jak wyszło, chłopaki okazali się lepsi, no i tyle, no. <laughs>
Wy chyba macie jakiś patent na zwycięstwo w rajdzie świdnickim Krause.
To jakby ja do tego Kacpra cały czas powtarzam, że jest królem Walima i żeby się tego trzymał, więc jakby im dłużej tak będzie, to tym lepiej. No generalnie strasznie lubimy ten rajd, świetnie się tu czujemy. Fajna atmosfera, mnóstwo kibiców, kurczę, czego chcieć więcej, no po to tu przyjeżdżamy, nie?
No chyba fajnie zwyciężyć, w ogóle walczyć w takich warunkach, w tak trudnych warunkach, prawda? Kiedy mocno pada deszcz i, no i Rajd Świdnicki pokazuje swoje prawdziwe oblicze.
No, jestem tu pierwszy raz, więc <laughs> szczerze, no to pierwszy raz w ogóle doświadczyłem tego oblicza, tak, ale, ale było dość trudno i naprawdę wymagające odcinki, wymagający rajd, do jechania, do czytania, do wszystkiego, nie?
I ostatnie pytanie, czy trudniej było w tym roku, czy trudniej było w zeszłym roku i czy to zwycięstwo smakuje inaczej?
Było inaczej, to na pewno. Czy było trudniej? Ciężko powiedzieć. Myślę, że każdy rajd jest trudny na swój sposób. Robiliśmy co mogliśmy, się udało, znaczy udało się. No zrobiliśmy to, wygraliśmy. E, gratulacje wielkie dla chłopaków, bo naprawdę było coś fantastycznego. No, kolega ze Szwecji też się jeszcze tam próbował z nami ścigać, ale jak się okazało, to we mgle nie widzi tak dobrze jak my. A to dziwne, bo w Szwecji mają cały czas mgłę, nie?
Co zrobić? Taki klimat.
Dokładnie, no. Nie, naprawdę było przefantastycznie, przefantastycznie. Wspaniały rajd, wspaniałe zawody, wspaniała rywalizacja, oby tak dalej w tym sezonie.
Chłopaki, dziękujemy wam i świętujcie dobrze.
Tak jest. Szukamy kierowcy.
Dziękujemy bardzo.